Witam Was serdecznie i zapraszam na kolejny film na moim kanale. Dziś będzie ciekawostkowo, ale o jednej postaci, która zapisała piękną kartę w historii żużla. Zapinajcie pasy, oglądajcie i słuchajcie. Bluey Wilkinson to zawodnik, który zrobił wielką furorę na torach żużlowych jeszcze przed wojną. Australijczyk jednak początkowo trudnił się jako rzeźnik. Wyuczył się w tym zawodzie, będąc jeszcze bardzo młodym chłopakiem. Nie ukrywał mimo to, że ciągnie go do sportu. Obiecująco zapowiadała się jego kariera w rugby, ale Australijczyk postawił na motocykle. Gdy poznał żużel, od razu zainteresował się tym sportem. Żeby jednak zrobić wielką karierę, musiał wyjechać do Anglii. Udał się do tego kraju w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, starając się zostać zauważonym przez bogate kluby. Jeździł w niższych ligach przez trzy sezony, zanim West Ham Hammers zaproponował mu kontrakt. Wilkinson sprawdził się w tym zespole i pozostał w londyńskim klubie do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku zajął trzecie miejsce w Star Riders Championship. Mistrzostwa te były prekursorem indywidualnych mistrzostw świata na żużlu, które pierwszy raz odbyły się w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Wilkinson rozwijał swoje umiejętności tak szybko, że był bardzo bliski zdobycia tytułu indywidualnego mistrza świata w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Mógł przejść do historii jako pierwszy złoty medalista, ale trafił na niefortunny system wyłaniania czempiona. Podczas inauguracyjnego finału Mistrzostw Świata na żużlu na londyńskim Wembley Wilkinson był bowiem niepokonany, zdobywając piętnaście punktów. Jednakże do klasyfikacji mistrzostw liczyły się również punkty bonusowe z eliminacji. Bluey zakończył je z łączną liczbą dwudziestu pięciu punktów, licząc również finał, musiał więc zadowolić się brązowym medalem. Pierwszy był inny Australijczyk Lionel Van Praag, a drugi Anglik Eric Langton. Często się mówi, że to, co się odwlecze, to nie uciecze, ale Wilkinson miał pecha także w kolejnym roku. Miał przystępować do finału Mistrzostw Świata jako faworyt, ale po drodze zatrzymała go kontuzja nadgarstka. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku okazał się przełomowy dla Wilkinsona. Australijczyk spełnił marzenie i został mistrzem świata. Mało jednak brakowało, a znów nie wystąpiłby w najważniejszej imprezie sezonu. Sympatyczny zawodnik zmagał się z niewyobrażalnym bólem. Dzień przed finałem Mistrzostw Świata złamał lewy obojczyk. Nie zamierzał jednak odpuszczać. Miał w pamięci, że udział w poprzednim finale zabrała mu kontuzja. Skontaktował się zatem z lekarzem piłkarskiego Tottenhamu Hotspur i polecił wsadzenie sobie ręki oraz barku specjalną mieszankę z gipsem. Lekarz go posłuchał, a Wilkinson na motocyklu zachwycał. W swoim przysłowiowym pancerzu zdobył czternaście punktów i upragnione Mistrzostwo Świata.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Australijczyk zaczął nieco wycofywać się z żużla jako zawodnik. Postanowił zostać promotorem w klubie z Sheffield. Niestety nie było mu dane zbyt długo pełnić tej funkcji. Na świecie wybuchła wojna, a Wilkinson w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku odszedł z tego świata po tragicznym wypadku. Zginął dokładnie dwudziestego siódmego lipca. Wracał motocyklem wraz ze swoją żoną z seansu filmowego w kinie. W parę uderzyła ciężarówka. Były mistrz świata zginął niemal natychmiast wskutek pęknięcia czaszki w wieku zaledwie dwudziestu ośmiu lat. Żona przeżyła wypadek, mając lekkie obrażenia. Jeszcze podczas swojego życia Wilkinson doczekał się figury woskowej w muzeum Madame Tussauds. Nie ma co ukrywać, że miał krótką, ale barwną karierę. Od zawodu rzeźnika do rzeźnika na torze, ale w aspekcie zdobywanych punktów i wygrywanych wyścigów. To już na teraz wszystko ode mnie. Jeśli ten film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę, a to pomoże mi nieco odbudować zasięgi. Pamiętajcie także o subskrypcji kanału. Do usłyszenia przy następnej okazji. Cześć, trzymajcie się.